Letni odcinek. Przyjechałem do chłopaków z S S G. Siema Maciej.
Cześć, Karol.
Co dziś będziemy robić? Znaczy w sumie to ja wiem, co ja będę robił, wy nie wiecie, chcę was zaskoczyć.
Ty nas dziś tak, tak, dzisiaj nas zaskoczyłeś swoją obecnością.
Ale możemy coś się pochwalić, są postępy.
Bo coś zrobiliśmy, to nie jest tak, że nic nie robimy cały czas. Oprócz tego, że byliśmy na urlopie, dwa tygodnie nic nie robiliśmy i do tego się przyznajemy, to na co dzień coś czasem robimy jeszcze w pracy.
Tak jest. Mhm. Co się zmieniło z wozem?
Umyłeś go przed chwilą.
<laughs> To tak, to prawda. Powiem ci, że ten, ten kurz już był mocno wżarty.
Słuchaj, umowa była taka, że yy, po urlopie idzie na strojenie, ale też, że w czasie urlopu samochód stoi na hali, a na hali się kurzy, to dowody są tylko.
Po urlopie jedziemy na strojenie. To ja się cieszę, że stał na hali, bo były straszne upały, jak was nie było.
Upały czy ulewy?
I to, i to. Pokaż, co zrobiliście, bo zaszła potężna zmiana optyczna. Z tyłu.
A, a, optyczna z tyłu. No nie wytrzymałem i wymieniłem ci tłumik.
Koniec.
Nie wiem, kto się za niego rozliczy, ale już miałem dość tamtego.
Haha. Nie dość, że mamy dwie końcówki, to jest na pewno lepsze jakościowo, bo jest wykonany przez was.
Tak jest, od początku do końca.
W ogóle schylę się jeszcze raz i pokażę tutaj ładny detal. S S G Performance. No powiem ci, czuć pieniądz.
Czuć pieniądz? No ty bogaty chłop jesteś, hamownię posiadasz, to co?
No dobry jest. <laughs> Wszyscy teraz o tej hamowni gadają.
Stać cię. Słuchaj, no bo to nie jest, wiesz, nie lada yy, zakup.
Mieliśmy jechać na strojenie, ale...
Tuner moczy jaja.
Dokładnie. Czyli musimy się na chwilę obejść smakiem.
Niestety jest... Tak, jest okres wakacyjny, więc no te terminy są trochę roz, rozjechane.
No on też... On też mi krzyżuje plany ten okres urlopowy.
Tak jest.
Trochę was nachodzę na siłę.
Terminy są rozjechane, szczyt sezonu zawodów, więc te samochody takie...
Ale mam pewien pomysł na dzisiejszy odcinek. Nie zdradzam ci go, po prostu za...
Aż się boję, bo tylko czekam na ten telefon. Maciek, weź lawetę przyjedź.
Maciej naprawdę nie wie, co ja dzisiaj chcę zrobić.
Nie mam pojęcia, powiem szczerze.
Przyjechałem z zaskoczenia. W teorii mieliśmy dzisiaj stroić, ale no po prostu tuner jest na wakacjach.
Tak. Tuner jest na wakacjach, pojechał sobie. Myślę, że wszyscy do niego dzwonili, chcieli termin, więc po prostu wyłączył telefon i pojechał. Co do tłumika może jeszcze takie szybkie wtrącę swoje techniczne trzy sprawy. Jest nowy tłumik, jest wyjście na dwie końcówki, wydaje mi się, że w B M C to tak bardziej naturalnie wygląda.
No pasuje.
Chyba że miałbyś tu turbo tysiąc koni, ale nie masz na razie. Nie jest jeszcze super cicho, moim zdaniem nie jest tak uciążliwie. No jednak ten element środkowy został taki, jaki był, to jest trzycalowy wydech w wolnossącym aucie. Mus, musi buczeć.
Przesadzone. Robiliście co mogliście, jest na pewno ciszej.
Robiliśmy co mogliśmy samym tłumikiem końcowym, tak.
Dokładnie. Z klimatyzacją też są jakieś postępy, ale jeszcze nie...
No z klimatyzacją, jak już usłyszałem, że jedziesz do nas, to mówię, dobra, jest dzisiaj, nie wiem ile, trzydzieści parę stopni.
No.
Mówię, dobra, zlituję się nad Jagodą, coś zrobimy. No ale też nóż w plecy, czujnik ciśnienia układu klimatyzacji nie działa, trzeba przydać drugi.
Ale zrobiliście zworkę i zadziałała.
Worka tak, na krótko działa.
Czyli zasadniczo klima jest zrobiona, tylko ten czujnik jest do wymiany.
Tak, albo zrobiłem to specjalnie, żeby się jednak się spocił.
<laughs> Myślę, że to drugie. Macieju, widzę, że świeci się głęboka rezerwa. Jadę na stację, tym razem zatankuję za stówę.
A ile było ostatnio? osiemdziesiąt?
Ostatnio było za pięćdziesiąt.
A, za pięćdziesiąt. Nie no, to śmiało.
No to... No widać, że hamownię otworzyłem.
<laughs> Starcie, tak?
Dokładnie.
Nie, no zatankuj sobie, porywaj wóz, nie wiem, co z nim chcesz zrobić.
Zabieram wóz.
No.
Wiem, że się boisz, ale zobaczysz w odcinku.
Mam nadzieję, że wróci. No dobra, no. Zmusisz mnie do oglądania, widzów tak pozyskujesz, tak szantażem.
Można tak powiedzieć, jedno wyświetlenie więcej.
Jakieś detale zrobiliśmy, poprawiliśmy tam pedał gazu, o czym rozmawialiśmy.
O, to jest mega ważna sprawa. Ustawiałem ten wóz tu przed chwilą i muszę przyznać, że jest przepaść. To chcę pokazać.
Tak, gadaliśmy o tym.
Pedał gazu wcześniej, jak jest teraz tu, to był po prostu bardziej wysunięty i no niewygodnie się operowało między gazem a hamulcem. A teraz są w jednej linii, no jest milion razy lepiej.
No, przewody do klimki zrobiliśmy, bo nie było tego jeszcze wtedy.
Także ba... Aha.
Ostatnio jak kręciliśmy. Jakiś wyciek oleju był tam z deklaru z rządu, to porobiliśmy. No jest już takie głaskanie tego samochodu po prostu, żeby go wystroić i oddać.
Kiedy myślisz, że pojedziemy na rolki?
No jak wróci mój współpracownik, to ci powiem.
Jest szansa na przyszły tydzień?
Chciałbym bardzo się już ciebie pozbyć. Nie, żartuję, bo to widzowie to biorą na poważnie. Z Karolem się lubimy, nie ma problemu.
Uff, dobrze, że to dodałeś, bo już wiedziałem, co będzie w sekcji komentarzy.
Sekcja komentarzy jest fascynująca dla mnie.
Zabieram wóz, kluczyki widzę w stacyjce. Widzimy się za dwie godzinki.
Za ile zatankuję, za tyle wrócisz.
Okej, zaczynamy. To będzie odcinek z testów barry. Chłopaki o tym nie wiedzą z S S G. Ja po prostu przyjechałem powiedzieć, że nagram jakiś odcinek, bo jest przerwa urlopowa. Trzeba coś wykombinować i wpadłem na pomysł, że zmierzymy osiągi barry na drodze, zanim pojedziemy na strojenie, czyli tak jak wóz jest. W planach standardowo jest zero, sto i sto, dwieście oraz, <laughs> i tu macie miał nosa, tylko nie jedź na hamownię. Pojedziemy do Kiwiego na hamownię. Na razie zaczynamy od wizyty na stacji benzynowej, dlatego że mamy rezerwę, a ja przy okazji zawiozę paczuszkę Kiwiemu. A zresztą mogę powiedzieć, to żadna tajemnica. Paczuszka dla Kiwiego. Kiwi Racing Factory, koszulki. Polecamy. Światełka włączamy. Ale to się zbiera, kurde no. To będzie zajebisty wóz. Nawet nie fajny, zajebisty. No tym razem, tym razem za stówę. Mam nadzieję, że mi starszy do Kiwiego i z powrotem. Okrężną trasą. Wow. No, trzeba przyznać chłopakom, że ten tłumik, pomimo iż zastąpił inny tłumik, także teoretycznie ilość tłumików jest ta sama, jest skuteczniejszy. Jest sporo ciszej. A teraz da radę normalnie gadać. Wow! Ale to się zbiera.
Zarobisty wóz! <laughs> I szósteczka. Dobra, korbotronik do góry, żebyśmy się lepiej słyszeli. Jak tu się ustawia lusterka? Elektrycznie. Nie, no nie uwierzycie. To jest szóstka. Jadę sto dziesięć na godzinę, czyli no w miarę wolno jak na najwyższy bieg. To ma niesamowitą elastyczność. Muskam gaz i to po prostu jedzie. No, ta zmiana pozycji pedału gazu dużo dała. O wiele łatwiej się operuje gazem. Strach dodawać gazu w zakręcie. No dobrze, licznik nic nie przekłamuje, także będę miał ułatwione zadanie. Eee, teraz jesteśmy na czwórce, no to trójka. Jedziemy. Ole, to ma kopa. Będzie piątka. Jest piątka. Mamy dwie paki. siedemnaście i sześć dziesiątych, sto, dwieście. To całkiem przyzwoicie jak na auto z początku lat dziewięćdziesiątych. <laughs> Troszkę tutaj brakuje tej góry moim zdaniem. Odcinka jest relatywnie nisko, bo chyba przy sześciu tysiącach on już łapie odcinkę i musiałem zmieniać bieg. Troszkę przeszkadza to, że nie da rady barrę kręcić wysoko. Na razie mam odcinka na sześć tysięcy. Wiadomo, po strojeniu to może ulec zmianie. Ogólnie ten odcinek to jest taki benchmark, pomiar referencyjny. Zobaczymy, co da strojenie. Poza tym, że zobaczymy oczywiście na hamowni wynik przed i po. Ten benchmark dzisiejszy w piekielnym upale powie nam, jaki jest punkt wyjściowy. Punkt wyjściowy do, do pomiaru czasów. Punkt wyjściowy, jeżeli chodzi o pomiary czasów. zero sto teraz sobie zrobimy. Tylko żeby nie zjarać laka. Krótkie biegi. Jest dobrze, przed mostem zrobiliśmy stówę. sześć pięćdziesiąt sześć. Ciekawe, ile robiła M trzy. Może z czwórki tym razem. No, pojedziemy z pojemności. Co wy na to? Gaz. Stówka. Będzie tylko jedna zmiana.
Co mówi wyrocznia? siedemnaście sekund. No to powtarzalnie. Ile było wcześniej? A, siedemnaście sześć. No to mamy to. Pomiary referencyjne zostały wykonane. Czas od zera do stu to sześć sześć sekundy, a od stu do dwustu siedemnaście, siedemnaście równo, siedemnaście zero. Mega. Druga sprawa to na uwagę zasługują hamulce od Dawida. Naprawdę dobrze sobie radzą z tym samochodem. Ja wiem, że E trzydzieści sześć jest lekkie, ale jest ponadprzeciętnie mocne i nie ma problemu z tym, żeby wyhamować z takich dwóch pak. Druga sprawa, że mamy tutaj też, jak duża część z Was zauważyła, trochę za duże opony, dlatego że dwieście dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, siedemnaście. To widać optycznie, że tutaj jest coś minimalnie nie tak, ale w tym nie ma przypadku. Mm, sprawdziłem sobie, jakie jest przekłamanie licznika i policzyłem różnicę. To była chyba różnica dwóch procent. W każdym razie nie decydując się na opony w rozmiarze dwieście piętnaście, tylko dwieście dwadzieścia pięć, troszeczkę zwiększyłem obwód koła. No i licznik teraz pokazuje bardzo ładnie, jeden do jednego. A druga sprawa, że mamy zdecydowanie więcej trakcji. Jak sami widzieliście, nie było problemu z tym, żeby ruszyć od zera. Choć podkreślam, dzisiaj jest naprawdę piekielnie ciepło, trzydzieści kilka stopni jest, nie wiem, czy tu jest gdzieś termometr. Skoro pomiary mamy już za sobą, pora na wisienkę na torcie. Jedziemy do Kiwiego, na hamownię i zmierzymy moc. Ile to auto krzesa koni mechanicznych przy czasach sto dwieście na poziomie siedemnastu sekund obstawiam jakieś dwieście pięćdziesiąt koni. I dużo niuta. No tak z trzysta siedemdziesiąt niuta na moje plecy. I naprawdę jeszcze nie było mnie na hamowni, także strzelam w ciemno. Mam nowego operatora. <laughs> Masz mikrofon, możesz mówić.
No ja jeszcze na etacie nie jestem, dopiero terminuję u Karola.
Terminujesz. Skąd ja to znam?
Tak.
Krzysztof, co,
Jakbym kiedyś chciał zostać influencerem, to...
co robimy? Opowiedz.
Eee, skąd ja mogę wiedzieć? Wiem tylko tyle, że chciał wykorzystać naszą hamownię w celach testowych. Tajemniczy dźwięk silnika. Co to może być za terkotanie?
Dobrze?
Dobrze, dobrze, przecież ty umiesz. Ty przejechałeś za daleko.
Dobra?
Jeśli to nawet na tył, chyba że to przedni pęd.
Dobra, pięknie, zaraz ci zsuniemy rolki. Jestem wielozadaniowy.
Kurde. Multi, multiwątkowość.
Uważam, że jest spoko. Dobra, spuszczamy powietrze z poduszek.
Dawaj. Trudno, co? Tak do tyłu chodzić z kamerą.
Ja nie wiem, jak ty to robisz w ogóle.
<laughs> Ja jestem jak, ja jestem jak Michael Jackson.
Ja pierwszy... <laughs> Ja po jednym dniu rzuciłbym tą robotę.
Moonwalk.
A jeszcze trzeba pytania zadawać. Karol, co robimy?
Wjeżdżamy bawbarą na hamownię celem pomiaru referencyjnego przed strojeniem.
A jak to się robi?
No, tak jak widzicie, w tym momencie wjechaliśmy na rolki, opuszczamy zapadki, musimy przetoczyć wóz, upniemy go chociaż z tyłu i zmierzymy moc.
Aha.
No, kolejne pytanie, nie ma to tam, że się zastanawiasz.
Nie no, myślę, o co ci tu zapytać, bo z mojej perspektywy jest trochę trudniej, jak się to na co dzień robi.
No nie, no. Trzeba będzie wycinać. Mogę?
Możesz kręcić. Słucham?
Chyba jest okej, co?
Nie wiem, to ty jesteś tu specjalistą.
Ty, ekspert.
Ja jestem tylko operatorem kamery.
Nie. Tu będzie tylko dwieście, no dwieście siedemdziesiąt koni maksymalnie, nie więcej. Ja myślę, że będzie trochę mniej. To upinamy go tylko z tyłu, co?
Tak, tak, to nie jest taki wóz, co by się wyrwać chciał.
O kurde, za co go złapać?
A nie masz wkrętki na hak? Nie masz belki z tyłu?
A jest tutaj.
No to ja ci mogę dać hak do tego pojazdu.
I śrubokręt.
Z tym trudniej będzie, ale...
Jak, w warsztacie śrubokręta nie ma?
Cały pewnie byś chciał, a ja mogę ci dać złamane. Dobra, masz tą kamerę, ja ci zaraz przyniosę. O, dam ci taki szpikulec, żebyś sobie wbił to dobrze w rękę.
Nie, to tym szpikulcem to porysuję, ale no dobra, chodź. Może, może być. To ja dzisiaj jestem... Uzna, uznaliśmy z Krzysztofem, a patrzysz co nagrywasz czasem?
Tak, cały czas patrzę.
Uznaliśmy z Krzysztofem, że od tego momentu Krzysztof nie jest Krzysztof mechanik, tylko cukiernik.
Cukiernik.
Dobrze. O kurde, jakie zardzewiałe. Widać, że nigdy nikt nie korzystał.
Znajdę ci taki, który pasuje do tej dziurki.
No to dawaj.
<laughs>
Ale widziałeś, jakie zardzewiałe?
Tu mamy nasze wieloletnie zasoby.
Nikt nigdy nie korzystał.
Wiesz co, mamy tu taki... Wydaje mi się, że nawet chyba z tyłu może leżeć.
O! Ostatnio była dyskusja w komentarzach, że porysowałem panu Skodę. Dopiero właściciel zszedł do garażu, zrobił zdjęcie, że wcale nie porysowałem. Krzysztof to czyta i mówi, musisz sobie to wyciąć i to jest mm, o, o, ochrona przeciw takim komentarzom.
Narzędzie specjalne. Must have e, dla użytkowników właścicieli hamowni.
To jest B M W?
Tak, to jest B M W.
No to chodź.
Dam ci jeszcze jakąś przedłużkę. Myślę, że taki będzie dobry.
Myślisz? Ty, bo się wywrócisz. No widzisz, to nie jest tak prosto trzymać ten telefon, nagrywać.
To ze trzy obroty złapiesz i to już wystarczy.
Dobra.
Już, bo potem nie wykręcimy tego.
Dobra.
Wystarczy.
Na razie nie idzie ciężko.
Karol, ale po co? Szkoda prądu.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ej, ja dzisiaj występuję w roli eksperta, a ty w roli amatora.
No tak, po co to jest?
Dobra.
Nie, ja już nie mogę.
Nagrywać?
Zadawać tych pytań. <laughs>
Trzymać yy, telefonu, powiedz. Powiedz, jak ciężko się trzyma ten telefon tyle czasu.
Nie, no nie jest ciężko trzymać ten telefon, tylko ogólnie nie mógłbym chyba tego robić.
Głupie pytania ciężko zadawać tyle czasu, co?
Tak, tak, tak.
Ja nie mam z tym problemu.
Ale ile lat to robisz?
No, słuchaj.
No.
Ty wiesz, że ostatnio chyba siedem?
No. To jesteś, masz czarny pas, jeśli chodzi o social media.
W zadawaniu głupich pytań chciałeś powiedzieć. Mam czarny pas. E, co jest nam potrzebne? Pilocik.
Klawiatura.
Klawiatura, tam widzę, że jest. Potrzebujemy pilota od wentylatora.
Rany boskie, co tu się dzieje?
Dziękuję.
To kiedyś chyba był szyberdach.
Chyba podsunę ten...
Jakiś papier wystaje.
Co, podziwiasz podsufitkę? A raczej jej brak.
A nie, to są zmiana konstrukcyjna odpływów.
Dosunę ten wentylator, co?
No, możesz dosunąć, to tam wiele nam nie pomoże, a też nie zaszkodzi.
Okej. Ściągamy to. Ciekawe, czy nam auto z tych, z rolek nie wyjedzie. Tylko z tyłu jest upięte.
Raczej się nie zdarzają takie rzeczy.
<laughs> Ty musisz mi przypomnieć, jak się obsługiwało tą hamownię, bo ja już nie pamiętam. Wentylator? Nie.
Jest.
Zaraz dostaniemy z...
Zrób normalnie pomiar.
Zaraz dostaniemy zjebę od Krzysztofa, że wentylator chodzi.
Nie, nie dostaniemy. A zaciągnąłeś te hamulce przy wentylatorze, jak go przesuwałeś?
Tak, oba z tyłu. W sensie dwa z czterech są zaciągnięte.
Aha. Dobrze.
Zapinam pasy. Zamykaj te drzwi. Fajne u ciebie jest to, czy u Krzysztofa, że ten przód teraz na pewno nam nie odjedzie, bo on stoi sobie po prostu na ziemi. A u mnie przód też jest w rolkach, też jeździ i nawet jak mierzysz tylko R W D, to musisz, musisz pilnować tego.
Mhm. To i tak się kręci, no bo pasem jest spięte. Ale to jest nawyk, to, to zawsze się trzyma rękę na kierownicy.
Trzeba z F N-em robić tutaj. <coughs> Mamy to. I co tutaj się pstrykało?
E, to są hamulce, tak.
Ale muszę pstryknąć w drugą stronę oba, tak?
To prawdopodobnie to się po, chyba dawno nie, ja tego nie widziałem, trochę pogięte albo coś tu, coś tutaj jest niepokojącego.
Ciach. Ciach. No są słabe, co nie?
Ja to muszę na konserwację zgłosić.
Jedziemy.
Chyba dobrze poszło, co?
Mimo początkowych trudności, wydaje mi się, że całkiem nieźle.
Ale mam wrażenie, że bez obciążenia pojechaliśmy.
Możliwe. Bo to trzeba przełączyć i zostawić. Ale to w takiej pozycji jest teraz, że to tylko Krzysztof może wiedzieć, gdzie jest włączone, gdzie jest wyłączone.
<laughs> No właśnie mam z tym problem, bo nie wiem.
Ja też nie wiem.
dwieście pięćdziesiąt cztery konie wyszło, a to tak realnie.
No to wyszło, realnie wyszło.
Zrobimy jeszcze jeden pomiar. Ej, nie było głośno, co nie? Było tak, było tak całkiem normalnie.
Nie, cicho jest, nawet jest przyjemnie w tym samochodzie. Poza tym, że jest mega ciepło.
No, bo dzisiaj jest gorąco. Dobra.
A ty robisz na klimie pomiar, czy bez klimy?
Nie, nie, tu klima jeszcze nie została włączona, bo...
Aha.
Czekaj.
Bo to ludzie często to pytają, czy robiony był pomiar z klimatyzacją, czy bez.
Kurwa, zapisało się chuj wie gdzie. Za przepra- przepraszam za przekleństwo.
No zrobisz sobie nowy.
Dobra, jeszcze jeden.
Chyba S P tak trochę szarpie.
Szarpie.
Weź to przełącz po prostu. Jedno i drugie. O, taki zostaw.
Teraz było lepiej. Pomiar trwał dłużej. dwieście dwadzieścia pięć koni na kołach.
A jeszcze pomiar strat chyba pójdzie.
Tak. Ale wyszło to samo co w inercji. dwieście pięćdziesiąt cztery, dwieście pięćdziesiąt trzy.
Tak.
Tylko trzeba to lepiej skatalogować. Gasimy wentylator, bo zaraz Krzysztof przyjdzie.
A nie chcesz go trochę wystudzić po tym pomiarku? Żeby sobie tam chwilę?
Ale ja wiem, że Krzysztof zaraz będzie tutaj.
Nie, nie.
No dobra, na twoją odpowiedzialność.
Dajmy mu z minutę. Z trzydzieści sekund chociaż.
Tu turbo nawet nie ma.
Nie ma turbo?
Nie.
Ja myślałem, że chłodzimy turbinkę.
Nie.
O.
No to w sumie ciekawy wynik. Ciekawe, ile się uda tych koni dołożyć. Miało być dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli brakuje dwudziestu.
Ale to niewiele już.
No niuanse.
A nie, ja miałem zadawać pytania. A jak zrobisz te dwieście siedemdziesiąt koni?
Nie da rady. No dobra.
No, opowiedz nam o tym.
Czekaj. Skorzystajmy z katalogów. O,
Uwierz mi, tam chyba nie ma już takich wozów.
E trzydzieści sześć widziałem. Co ty, tu były E trzydzieści sześć?
Kiedyś były, ale to są pojazdy, których już ta hamownia nie obsługuje.
trzysta czterdzieści i. Nie ma takiego, ale to jest mój wyjątkowy wóz.
I seria E przynosi pecha.
Dobra, napiszemy samo trzysta czterdzieści. Numer rejestracyjny. Wpiszemy jago-, jagodowy.
Berry.
Ja...
Jagodowe.
Krzysztof już otworzył drzwi.
Wyłącz ten wentylator.
O, jest. Ja... Go...
Karol Jagoda, weź ty już dalej do domu.
Do... Wy. <laughs>
On chyba jakąś szkółkę niedzielną skończył, całkiem biegle się posługuje tą hamownią. Już ją dwa razy zawiesił.
Nieprawda, zapomniałem. On w chuja wali, kurwa, jak, jak młody.
<laughs>
Ty, patrz jakie esy floresy. Dobra, starczy tego.
Widziałem, jak nam pogął te włączniki od hamulca.
Krzysztof, ja bardzo Ci dziękuję za Twoje dzisiejsze y, kunszt operatorski.
No ja też ci dziękuję i nie chciałbym drugi raz tego robić.
<laughs> Ja też. Nie chciałbym przekazywać kamery Tobie drugi raz.
Wo, wolę być z drugiej strony.
<laughs> No i dobrze.
<laughs> Ale jakby cię kusiło, to powiem ci, że dwoma Red Bullami mnie namówisz.
<laughs> Nie, bo stracisz wzrok wtedy.
<laughs> Dlatego będę mógł to robić.
Żółwik.
<laughs> Czekaj, bo mam zajęte ręce.
Prawą. Chcesz prawą?
O Jezu, zasłoniłem obiektyw.
Nie zrobisz tego. Żółw.
Zrobię.
Dziękuję, pozdrawiamy widzów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
<laughs> Żegnajcie, przyjaciele.
Tak jest. Krzysztof, operator, właśnie kończy swoją karierę operatorską.